Czekaj, mamy czternaście stopni, będzie pewnie dwanaście na górze. Jak na środek lata trochę chłodno.
Twojej farmy jaka jest wysokości nad morze?
osiemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, także mniej więcej pięć stopni różnicy temperatury.
Okej.
Świetnie się czujemy w górach. Też takie ważne decyzje podjęliśmy w ciągu ostatnich dwóch lat, że w zasadzie sto procent naszej działalności jest już w tej chwili oparta o gospodarstwo, więc nie mam takiej drugiej nogi w pracy miejskiej, ale świetnie nam to działa, więc jestem zadowolony, jesteśmy zadowoleni. Klimat tutaj jednak jest bardzo wymagający. Jesteśmy tak naprawdę jak na południowej Alasce, więc mamy alpaki, mamy kozy, dużo nasadzeń, także cały czas do przodu. Jakiś czas temu podjąłem decyzję, że tą działalność rolniczą, którą prowadzę, nie, nie będzie związana z zabijaniem zwierząt, więc owce, no to zawsze jest związane z zabijaniem, bo jeśli by tego nie robić, to one się będą rozmnażały po prostu w nieskończoność. Więc na razie chyba nie. Mamy w tej chwili alpaki i alpaki to są właśnie takie zwierzaki, które po pierwsze pomagają nam w tej ekonomicznej stronie gospodarstwa, zarabiają, ale no zakłada, zakładamy, że będą z nami długo, do końca, więc chyba owce nie wrócą prędko.
Jesteśmy na miejscu?
Jesteśmy na miejscu.
Wow! Bo tak naprawdę ostatni raz byłem tu na początku maja i nic nie rosło, więc będzie bardzo ciekawy odcinek, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda w sezonie.
Tak. To była taka zima, prawda, prawie.
I tam już, tam są alpaki, tak?
Tam są alpaki, tak, tak, tak. To jest nowa.
Dobra. A co się dzieje tutaj?
Tutaj robimy jagodzianki. Takie szybkie, bardzo proste, drożdżowe, drożdżowe jagodzianki z budyniem i z kruszonką.
Uuu.
Ostatnio taki nasz hit. Idziemy, zbieramy pół godzinki, zbieramy świeże borówki i ciach, ciach w godzinę mamy jagodzianki.
Aha, i mamy jakiś ciekawy ser.
I mamy pyszny, tak, pyszny szwajcar holenderski.
Holenderski.
A później zjemy leczo.
Później leczo jemy.
Dobra. Dobra, więc będą gotowe, jak wracamy.
Tak.
I już grzyby są. Pod koniec lipiec. Dzisiaj mamy ostatni dzień lipca.
Lipca. No, myślę, że dużo zobaczymy, chociaż ten rok jest taki, bym powiedział, wyjątkowo dziwny, bo mamy temperaturę w tej chwili jesienną, kilkanaście stopni, dzisiaj rano było dwanaście, a no to nie jest pogoda sierpniowa, ale dużo warzyw, dużo owoców, będzie fajnie. Wiesz co, maj, czerwiec były ogólnie u nas chłodne. Nieraz w zasadzie co, co, co drugi dzień dziesięć dwanaście stopni, czasami nawet mniej, więc to, to nie są pogody na przykład na pomidory czy kukurydzę. One, one, one tam, te rośliny sobie walczą mocno o przetrwanie, a tak jak ludzie są ekstremalni, to i pogoda jest ekstremalna.
Dobrze, i, i chciałeś pokazać mi swoje alpaki.
Tak, myślałem, że najpierw po prostu wszystkie zwierzęta nakarmimy, bo już są trochę głodne, także podejdźmy do kur, a później do alpak.
Dobra.
Nasze leśne kury.
Tak, jest dużo bardziej zarośnięty tutaj.
Jest mocno zarośnięte. Już jest, jak widzisz, pokrzywa wyższa ode mnie. Chodźcie. I to poranne obowiązki. Zawsze mówię, że kury to jest chyba najlepsza rzecz, jak ktoś zaczyna z gospodarstwem, bo najmniej pracy w stosunku do efektów. Wystarczy około dwudziestu.
Bo ile masz kur teraz?
Wystarcza, wiesz, jajek dla nas. Jak tam jajka? No, popatrz. Już tutaj coś mamy. A tutaj nie zdążyłem, bo to są niewybrane wczoraj. Ups. I mysz, mysz przegryzła skorupkę, już tam sobie wyjada.
O, wow.
Także jeszcze tutaj, czekaj, tą kwokę trzeba zabrać. O. I proszę. Jeszcze będzie troszkę więcej, bo to jeszcze jest wcześnie, także jeszcze naniosą, ale dzisiaj sobie to zjemy na obiad.
Dobra.
No może chodźmy jeszcze do winogron tutaj.
O, tak.
Jak wiesz, mam obsesję na punkcie sadzenia jedzenia. I jedzenie rośnie wszędzie, także tutaj jest taka fajna przestrzeń, która w sumie nie jest wykorzystywana. A jak widać, będzie tutaj mnóstwo jedzenia. Jest jeszcze druga funkcja. Mamy automatyczną klimatyzację. Okno jest zasłonięte, żaluzje.
Super. I pamiętam, że pokazałeś mi gdzieś tutaj masz takie studnia, czy tak, albo taki zbiornik.
To jest, to jest jedna, tam jest druga, tak, tak, tak.
Aha.
Możemy zobaczyć później zbiorniki.
Bo było dużo deszczu, więc wszyscy zbior- zbiorniki są pełne teraz.
Tak, ostatnio nam nie brakuje wody przez ostatnie na pewno miesiące, ale nawet lata. Chociaż teraz było w tym roku tak, że byliśmy na końcu. Ostatni dzień już się zaczęła studnia kończyć i przyszedł deszcz. Także...
Tak?
Ale mieliśmy w zbiornikach pełno, także mówię, że tylko skończył się taki bezpośredni dopływ.
Powiedz mi, co robisz teraz na co dzień, bo masz teraz swój popularny kanał na YouTubie i jak to wygląda? Życie na co dzień tutaj.
No, zmieniło się o tyle, że od twojej ostatniej wizyty już nie pracuję w mieście, także nie mam takiej drugiej nogi, zarówno nie poświęcam czasu, jak i też nie, nie ma tej części finansowej. Na początku jakiś był związany z tym stres, czy sobie poradzimy, ale w tej chwili sto procent działalności jest oparte o gospodarstwo i kanał na YouTubie jest bardzo ważną częścią. Jak wiesz, przygotowanie filmów i montowanie wymaga kupy czasu. Moje nie są takie artystyczne jak twoje, więc myślę, że są trochę prostsze technicznie, no ale też poświęcam dużo roboty.
A Marzena, jak się czujesz, że mąż jest youtuberem teraz?
No na początku troszkę dziwnie, ale teraz już się przyzwyczaiłam. Kibicuję mu, oglądam od razu każdy film, który wrzuca na YouTube'a. Także bardzo mi się podoba ta, ta jego nowa zajawka.
Po, po twoim filmie to nawet jak gdzieś do jakiegoś sklepu przychodzę, to pani ekspedientka, a ja pana z kogoś kojarzę, także <laughs> wiele razy ktoś mówił, że, że oglądał film.
Tak, bywa śmiesznie.
Tak, jak masz tą kapelusz, to od razu ludzie wiedzą.
A tak. A ja go nie noszę tak na co dzień, bo on był, jak ostatnio byłeś, to było zimno, po prostu była jeszcze pra- praktycznie zima. Więc teraz to jest trochę za ciepło na niego już, chociaż dzisiaj rano jest okej.
Ale daje taki górski efekt, że, że ta, tak, ludzie widzą ta czapka i od razu, że o, jesteśmy w górach z Igorem, tak?
Górski klimat. Tak, tak jest.
Tutaj ostatni raz nie byłem. Tu jest wasza ziemia?
Tak, to jest nasza ziemia, to jest w ogóle pierwsze miejsce, które kupiliśmy. W zasadzie przypadkowo kiedyś zauważyłem ciekawą ofertę, myślałem, pojedziemy, zobaczymy. No i otworzyła się ta brama, zobaczyliśmy tamtą szopkę i spodobało nam się natychmiast. Bo jak widzisz, to jest płaski teren, wszędzie u nas są pochyłe tereny, a to jest chyba taki jeden nieliczny, który tutaj jest całkowicie płaski, także wyjątkowo urokliwe, takie zamknięte, taka enklawa. Tutaj poprzedni gospodarze mieli taki wypoczynkowy domek. Byli bardzo kreatywni. Tutaj stał tartak. Wszystko w zasadzie, co tu widzisz, to ogrodzenia, ten domek samodzielnie zrobili drewno, przywieźli z lasu, przetarli na własnym tartaku. To jest taka wiata. Marzanna od dwóch lat zajmuje się alpakami i przyjeżdżają tutaj grupy, widzisz, są ławeczki, dzieciaki przychodzą na wycieczki na Magurkę, mogą sobie posiedzieć z alpakami. Marzenka opowiada o zwyczajach, jest karmienie, spacery, tam na Dolną Łąkę chodzimy w inne miejsca. Głównie z strony ekonomicznej to po prostu zarabiamy na tym, że ludzie przychodzą, by pobyć w takim fajnym miejscu. Na przykład zdarzają się tutaj urodziny, rodzina przychodzi, cała rodzina przychodzi, jest ognisko, dzieciaki bawią się z alpakami, jakieś konkursy, zabawy. No i też Marzanna pakuje alpaki do samochodu i jeździ do szkół, przedszkoli, do domów opieki społecznej, także w drugą stronę również jest możliwość. Także alpaki są atrakcją, też służą jako takie zwierzęta terapeutyczne. Dzieciaki, to Marzenka pewnie więcej poopowiada, dzieciaki chore z zespołem Downa, z całym spektrum autyzmu, bardzo dobrze się czują w towarzystwie takich spokojnych roślinożerców.
Alpakoterapia.
Tak.
Dokładnie.
Tak, robiłem film o tym, taki agroturystyka.
Widzieliśmy, widzieliśmy, że tam duża ilość tych alpak, ogromna.
Tak, tak.
Boczanowo, tak, oni mają osiemdziesiąt osiem alpaki, ale oni są hodowcy, sprzedają i tak dalej.
Tak. Aha, aha.
Więc jest trochę inne, tak?
Inny profil.
Ale te, bo mają te runy, którzy sprzedają, bo robią...
A, okej. To my też tam jeszcze mamy w szopce nie, nieprzerobione runo, także trzeba będzie kiedyś spróbować zrobić jakieś kołdry. No ja przyniosę Jonathan siana.
Tu był taki domek mieszkalny, tam była część narzędziowa. Myśmy w tej narzędziowej zrobili sobie owczarnię. Teraz jest alpakarnia, a tu możesz zobaczyć przez okno, co się mieści w części mieszkalnej. Tu jest królestwo naszej córy, perkusja.
A.
Także alpaki mają ładną muzykę. Dość ostrą i głośną.
Koncerty perkusyjne. Dzień dobry.
Bo ja jestem obcy człowiek, czy będą się
Nie, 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 wiesz co, one, one, one
Nie.
przestraszony?
wczoraj miały zabiegi, trzeba delikatnie się ruszać, także nie będzie problemu, będziemy się powoli ruszać.
Okej. Nie można robić jakiś nagle...
Za, za szybkich ruchów.
Nie można robić dużego zamieszania, tak. Bo one są bardzo przyjazne, ale bardzo płochliwe.
Tak. Tak.
Zwracają uwagę na każdy ruch, każde jakieś takie niespokojne zachowanie. Dlatego staramy się tak bardzo spokojnie do nich podchodzić.
O, i dwa małe kozy.
Tak, Felek i Benek.
Mama.
Ten biały to jest Felek, ten brązowy to jest Benek. Też wczoraj miały zabieg kastracji, także wszystkie są takie troszeczkę, ale wyglądają świetnie, tak.
Wszyscy są obolali trochę dzisiaj.
Tutaj mamy kamerę yy, i w nocy jak się budziłam, to podglądałam.
A.
Czy wszystko jest okej?
Tak. Czy wszystko jest ok, czy, czy siedzą, czy jedzą, także.
A, bo wszyscy są samcy?
Tak, to są wszystko chłopaki, chłopaki alpaki i chłopaki kozy, także tutaj mamy samych panów.
Chłopaki kaczory, chłopaki kozy.
<laughs> Ale one tutaj y, świetnie się czują. Alpaki są zwierzętami bardzo stadnymi, dlatego one nawet jak tutaj siedzą w tym niedużym pomieszczeniu, to i tak siedzą na kupie jeden obok drugiego, przytulone do siebie.
Także trzy czwarte jest zawsze wolne.
Także tak, siedzą na małej powierzchni, a reszta jest właściwie dla kaczek. Kaczki tutaj rządzą.
W tym roku jest mniej ślimaków, także przeniosłem kaczki tutaj do alpak, żeby były bezpieczniejsze, bo alpaki stanowią taki patrol przed lisami i jakimiś drapieżnymi ptakami. A warzywa na razie nie wymagają wsparcia, także jak się troszeczkę pogorszy ze ślimakami, no to kaczory pójdą do pracy. Mają nowe fryzury, takie ładne, zobacz jakie. Irokez.
Tak, każdy ma trochę inny, tak.
Każdy ma inny.
Tak, one już zachowują się troszeczkę bardziej dziko, bo widzą, że coś, coś tutaj im nie pasuje, tak.
Że jest ktoś nowy.
Czupel w lipcu skończył trzy lata, Karol w październiku będzie miał trzy lata, Wiluś jest najmłodszy, on jest z listopada, a Rogacz jest z września. Także one razem się wychowały w jednej hodowli pod Lublinem.
No jak zabieramy dwie na jakieś zajęcia, dwóch chłopaków na, na zajęcia, to ci pozostali są bardzo tutaj samotni, smutni i czekają pod samą bramą, stoją pod bramą i czekają, aż reszta wróci.
Zazwyczaj stoją pod bramą, aż wrócimy, tak.
Bardzo, bardzo stadne zwierzaki.
Powiedziałeś mi w samochodzie, że, że był taki wniosek dwa lata temu, że nie chcecie zabić zwierząt, ale chcecie mieć zwierząt. I no, może chcesz wspominać coś więcej o tym, jak to się stało i taka ewolucja człowieka.
Tak, no najpierw miałem taki pomysł, że żeby mieć własne jedzenie.
No ale oczywiście jak własne jedzenie i mięso, no to pojawia się zabijanie, więc stwierdziłem, że jak już odpowiadam za te zwierzaki, to najlepiej jak je sam zabiję. Nawet kiedyś rozmawiałem z takim nauczycielem tybetańskim, czy to dobre, czy złe. On mówił, że raczej nie, to mnie zaskoczyło. Mówił, że jak ktoś inny to zrobi, to jest lepiej. <laughs> Wydawało mi się to takie trochę niesprawiedliwe. No ale w każdym razie zabijałem sam te owce, no i to było nie, niełatwe przeżycie, bo to są no, takie bliskie nam zwierzęta. Co innego jest zabić rybę czy nawet kurę, ale jednak y, owca to jest ssak, duże zwierzę. No i było coraz trudniej, za każdym razem było trudniej i trudniej, więc w którymś momencie stwierdziłem, że już wystarczy. Mięso dalej jemy, więc no, korzystamy z, in, z usług innych niestety zabójców, którzy to robią dla nas, ale mm, zwierzęta są bardzo przydatne. Jak widzisz, za tobą jest wielka fura obornika, bez którego nasze warzywa by miały trudności w tym trudnym terenie.
Więc cały ogród jest zasilany obornik alpaki.
Tak, obornik alpaki, kaczki chodzą i też jakby wszędzie na bieżąco zostawiają odchody, kury zapewniają sporo kurzyńca, więc tych zwierząt mamy sporo, ale właśnie w takim układzie to jest taki, wy, wy, wypracowaliśmy, czy w zasadzie troszeczkę spontanicznie powstał system, gdzie tych zwierząt już nie, nie zabijamy.
I jesteś szczęśliwy z tym.
Tak, no jest to trochę jednak jest inna relacja. Jak zwierzę, które zamierzasz zabić, to nie, nada, nie, nie nadajesz mu imię, imienia, bo później jest ciężko ci zabić kogoś, kto miał imię. A tutaj już jest jakaś taka bliższa relacja, każdy jest znany, każdy ma swoje imię. Też masz te zwierzęta dłużej, więc dużo lepiej rozumiesz. Każdy ma inny charakter, już każda alpaka jest całkowicie inna. Dokładnie wiemy, jak się ten zachowuje, jak tamten. Także jest to, no myślę, że inna, taka bliższa relacja.
O, dzień dobry. Kaczki do ślimaki biegusowej.
Tak, kaczki do roboty, chociaż one tutaj mają teraz wakacje.
Ale jest sporo ślimaki, gdzie ja jestem.
Tak, u, u nas jest mało w tym sezonie, może, może to przez nich.
Tak. Ale bez tej skorupek, po prostu tej...
Tak, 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 te, te takie pomrowy. U nas jest dużo mniej, ale może też przez to, że te biegusy cały czas stacjonują. Ale wiesz, one na przykład kiedyś przyłapaliśmy, że przychodzą z takimi fioletowymi dziobami, okazuje się, że na borówkach leśnych się świetnie wykarmiają, jak jest mniej ślimaków.
Ale te alpaki musicie być tu na terenie, ktoś musi być, tak? Czy sąsiedzi pomagają?
No, no, no tak, codziennie trzeba je karmić. Jak gdzieś wyjeżdżamy, to, to mamy super sąsiadów, także zawsze ktoś pomoże. Mamy też już dwójkę takich, można powiedzieć, dorosłych dzieci, którzy mieszkają Franek, Zuzia, więc oni też pomagają. No ale jest codziennie chwilka pracy. To nie jest dużo, no bo takie ranne karmienie to pewnie jest pięć minut, wieczorem pięć minut, więc jakbyś tak chciał na szybko opędzić, to pewnie dziesięć minut dziennie wystarczy.
Bo te alpaki mogą żyć nawet dwadzieścia lat, coś takiego, tak?
Tak, tak, to są długowieczne zwierzaki.
Tak, oni, znaczy oni już są dorośli, bo alpaka jest dorosła w wieku dwóch lat. Ja tutaj teraz karmię Wilusia.
Ponieważ Wiluś nie był kastrowany i może jeść taką treściwą paszę. Natomiast tutaj Karol z Czuplem byli kastrowani i oni do jutra mogą jeść tylko siano, żeby im się brzuchy nie wzdęły, żeby nie było jakichś komplikacji. Także normalnie dostają do rynienki, każdy dostaje swoją porcję, a dzisiaj muszę ich karmić z ręki, żeby tamte dwa nie jadły.
A kaczki bez ślimaków też widzisz głodne, też muszą być dokarmiane. Bo zwykle to jeśli jest taki sezon ślimakowy, no to one nic innego nie jedzą, mają mnóstwo jedzenia.
Karolku, no Karolku nie dostaniesz, wiesz, jutro dostaniesz.
Ale po co kastrować, jeżeli nie ma kobiety tutaj?
Trochę, żeby uspokoić temperament, bo one krzywdy sobie robią. Często krew się leje, naprawdę agresywne są wobec siebie.
Tak, one
Okay.
Wobec ludzi są spokojne, natomiast czasami no to jest taka zabawa, później się już przekształca w walkę, podgryzają się, mają dość ostre te, te zęby na dole, więc może być niebezpieczne.
na dole zęby.
Więc te alpaki to był twój pomysł.
Tak, tak, te alpaki to, to do mnie przyszły alpaki. <laughs> No bo ja przez większość życia pomagałam Igorowi w firmie, a teraz dzieciaki dorosły, już nie ma tyle zajęć z nimi, więc szukałam jakiegoś zajęcia dla siebie. Zawsze lubiłam pracę z dziećmi, to jakoś tak po prostu przyszły mi te alpaki do głowy. Kupiliśmy alpaki i jak kupiliśmy alpaki, to z kolei znalazłam studia podyplomowe z integracji sensorycznej. I skończyłam te studia z integracji sensorycznej. No i teraz już od jakiegoś czasu właśnie pracuję z dzieciakami. Mam zamiar pracować w gabinecie. Natomiast właśnie te zajęcia z integracji sensorycznej z dziećmi są prowadzone w większości w zamkniętych pomieszczeniach, w takich salach, gdzie mamy wszystkie sprzęty. Natomiast z Igorem myśleliśmy, że chcieliśmy tutaj stworzyć takie miejsce, gdzie, gdzie będzie taka integracja sensoryczna bardziej w naturalnych warunkach.
Ale ciekawy twarz.
No, one mają niesamowite oczy.
Czupelku nie może.
Ogromne oczy.
Ogromne i tak fajnie, wyjątkowe te.
Tak dwa razy od, od oczek człowiek.
Człowieka, nie? No, no.
Tak, tak.
Muszą wypatrywać pewnie drapieżników. Nie wiem, co tam w Andach im zagraża, jakie są drapieżniki, ale...
Ale oni lubią ten górski klimat, więc oni czują
Tak, no one,
Tak, tak.
się dobrze tutaj.
nat- one naturalnie żyją powyżej trzech tysięcy metrów nad poziomem morza, więc tutaj mają niziny, prawda, u nas.
A czy oni mogą być u, u was w domu, wokół domu, czy oni po prostu są tutaj cały czas?
Tak.
Tam się wypasają, gdzie widziałeś, była siatka przed domem, także wychodzą, tutaj już wszystko jest wyjedzone, Tak. jak, jak na boisku.
Zabieramy ich, tak, zabieramy ich razem z koziołkami, yy, idą tam na pastwisko.
Jest dobra koszarka, tak?
No popatrz, jak tutaj jest fajnie wykoszone. Są takie miejsca, tam jest ich toaleta, więc tam są...
Wszystko lubią.
Tam jest...
Bardzo czysty zwierząt, oni sikają w jednym miejscu, tak?
Tak, tak.
Tak, tak.
A chcesz wspominać coś o tej kozy? Po co masz dwie małe kozy?
Felek i Benek. No Marzanna, po co masz dwie małe kozy?
Ja nie wiem, Jonathan, kiedyś się dowiedziałem, że, że pojawiły się nowe kozy.
Tak, nie, to była niespodzianka, bo wiedziałam, że jak powiem Igorowi, że chcę kupić kozy, to, to powie, że nie, bo no, kozy są generalnie dużymi szkodnikami. Zjadają wszystkie krzaki, obgryzają korę, no i troszeczkę niszczą. Natomiast no ja jakoś mimo to zdecydowałam, że kupimy dwa takie małe koziołki. To są koziołki miniaturowe, one już nie będą większe. Także nas po prostu dla towarzystwa, do alpak. No i one też z dzieciakami bardzo lubią się bawić. Też jedzą z ręki, są bardzo kontaktowe.
Takie mini zoo.
Także takie po prostu mini, tak.
Atrakcja
Do zabawek.
Dodatkowa
do zabawy.
Aha.
atrakcja, tak, tak.
Bo widzicie wasze przyszłość w takiej trochę agroturystyka.
Agroturystyka raczej nie, nie mamy tutaj możliwości takich noclegowych i nie planujemy na razie, żeby wybudować coś, co by służyło za nocleg. E, więc raczej ta moja działalność edukacyjna na YouTubie, kursy wokół tego, teraz jest wiata, więc też mamy większe możliwości jakichś warsztatów, czyli w tym kierunku. Też nie żyjemy ze sprzedaży żywności, choć pojedyncze, no mamy parę, parę osób, które kupują nasze jajka. Myślę, że pomidory będą w nadmiarze w tym roku, więc trochę zaczynamy już sprzedawać takich płodów rolnych, ale ten model nie jest łatwy. No i zrobiliśmy na razie prowizoryczny dach. W sumie to dość fajnie wygląda, bo tutaj jest cień, więc nie ma jakiegoś takiego efektu szklarni, nie jest za gorąco. No ale pewnie kiedyś położymy dachówkę.
No więc cały czas inwestujecie w tej przestrzeń. Nie było jakiejś wahania, że o, może w tych górach, może to nie jest miejsce dla przyszłości, więc chce, chcecie tu żyć na starość.
Czy na starość, tak na całkowicie do starości, to nie jesteśmy pewni, bo to jest dość kłopotliwe życie przez tą wysoką różnicę poziomu, wiesz, tu trzeba cały czas gdzieś chodzić po schodach na górę. Więc może kiedyś jak na taką całkowitą starość to jakieś płaskie miejsce, może jakieś morze, może jakiś ciepły kraj, a może to już będzie ciepły kraj wtedy, więc nie planujemy aż tak daleko. Ale jeśli chodzi o najbliższe lata, to zdecydowanie jakby bardziej jesteśmy związani, nie ma, nie ma planów na zmianę. Też taki stosujemy, wiesz, dość spokojny tryb życia, nie staramy się nie zarzynać, to już nie jest ten etap życia, żeby się po prostu człowiek wypruwał wnętrzności dla, też dla kasy i dla różnych pokazania, co potrafimy zrobić, więc
Tak, dlatego jak dzisiaj napisałeś Igorowi, że będziesz za dwadzieścia siódma, to byliśmy przerażeni, <laughs> bo zazwyczaj o tej porze jeszcze śpimy.
nie. Ja, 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 wiedzia, ja wiedziałem, że będzie. Ciebie, ciebie chciałem tak przygotowywać spokojnie, bo, bo, bo wczoraj akurat, wczoraj akurat długo pracowaliśmy do zmroku, także byliśmy tacy, od rana była praca w lesie, mieliśmy tam trochę takich porządkowań, także
<laughs> Mówię, co? Za dwadzieścia siódma? Tak, cały dzień. Tak, potem pięć godzin te zabiegi kastrowania, to też było stresujące i tak, i
no kastracja była, także
Dużo się dzieje.
wróciliśmy. Tak.
No, ja jestem wdzięczny, że znaleźliście czas dla mnie.
Czy masz wrażenie, że jest coraz więcej ludzi tutaj, którzy chcą żyć w górach? Czy jest cały czas taka sama grupa osób?
Jak był czas kowida, to była taka eksplozja. Wszyscy dzwonili, pytali, czy gdzieś tu jeszcze można ziemię kupić, więc wszyscy się bardzo interesowali. Ludzie nie byli pewni, jak te czasy będą w ogóle wyglądały. Teraz to chyba tak trochę przystopowało, wróciło do, do normalności w tym zakresie. No ale stosunkowo niewiele jest ludzi, którzy są skłonni, wiesz, na taką zmianę. Ta zmiana się wydaje większa niż tak naprawdę jest, bo jak ktoś do nas przyjeżdża, to myśli, że to jest naprawdę koniec świata. Jechał te dziesięć minut do góry, ale wydaje mu się, że jakby jechał dwa dni. Jak wy możecie codziennie tak jeździć? Ja mówię, no ale jak ty w Warszawie czy w Krakowie dojeżdżasz godzinę do pracy, to, to wydaje ci się takie proste.
Tutaj jak dzieci były małe, to miały plac zabaw. Jeszcze widzisz, jest huśtawka, jeszcze jest bocianie gniazdo.
Jeszcze widzisz pozostałości, jest huśtawka.
Tutaj był tak zwany małpi gaj. Oni tutaj sobie budowali domek na drzewie. Tutaj było więcej tych krzaków dookoła, więc takie było zacienione miejsce. Mieli taki tutaj swój schowek.
Tutaj y, możesz zobaczyć, wypełniamy takie miejsca, które w zasadzie nie nadają się do innych zastosowań rolniczych, bo jest pochyłe miejsce pod lasem i są w tych trzech klatkach kolejne drzewa owocowe, więc cały czas dosadzam, cały czas gdzieś tam w różne miejsca wciskam jedzenie, ale dużo dzikiego rośnie. Zobacz tutaj te leśne borówki.
Zobacz, jakie, zobaczcie, jakie duże.
O, proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Mmm, bardzo dobrze.
Mam inny sposób patrzenia, jak jeżdżę do miasta czy gdzieś na wieś. Zawsze widzę, że tego jedzenia jest bardzo mało. Jak byłem dzieckiem, to można było... Wypasaliśmy się na drzewach, na krocach, chodziliśmy kraść owoce do sąsiadów i w zasadzie w każdym ogrodzie były te owoce, można było coś podkraść i zjeść. A dzisiaj ciężko byłoby się najeść. Wydaje mi się, że warto to zmienić, żeby po prostu jedzenie rosło, szkoda ziemi, żeby rosły tylko iglaki, wszędzie tuje, martwa natura. Sadzę, sadzę, gdzie tylko się da, jakieś drzewa owocowe, krzewy, te rośliny wieloletnie.
Jagodzianki. Proszę bardzo.
Wow, ale luksus. Dajcie nam like, komentujcie, udostępniajcie i oczywiście subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej ciekawych filmy o ciekawych, niezwykłych ludzi, robiąc niekonwencjonalne rzeczy tu w Polsce. Igor, Marzena, bardzo dziękuję, że mogłem tu ponownie odwiedzać wasze farm. Dzięki za podzielenie waszej historii, gdzie ludzie mogą znajdować więcej informacji o wasze działania.
Zapraszam na kanał YouTube Przyziemne Umiejętności. I jeśli chcesz sadzić z nami las żywieniowy, milion porcji jedzenia, to dołącz do projektu foodprint kropka p l, link w opisie.
Ja zapraszam na stronę na Facebooku Alpaki Magurka. U nas spotkania z alpakami, spacery z alpakami i powolutku zaczynam rozkręcać integrację sensoryczną z alpakami.
Okej, super. No, do widzenia, ale mam nadzieję, że to nie będzie ostatni raz. Ja, ja jestem bardzo podekscytowany, żeby zobaczyć, jak to miejsce się rozwija, więc czy możemy się zgadzać, że będę za dwa lata spotykamy się znowu?
Gorąco zapraszamy.
Tak jest, zapraszamy Cię.
Zapraszamy.
Okej, do widzenia.